Siemano, zanim zaczniemy, na początku dwie rzeczy. Pierwsza, sorry, że nagrywane w pionie, też tego nie lubię, ale niestety nie mam innych warunków obecnie, żeby to zrobić. Druga rzecz, nie wiem, czy to będzie miało znamiona recenzji. Będę mówił szybko, konkretnie. Yy, pomijam kwestie, które znajdziecie typu wnętrze szkieletu G dwa, bo to jest po prostu szkielet G dwa, taki sam jak wszędzie indziej. Pomijam kwestie lufy, komory, komorę może jeszcze pokażę. Krótko zwięźle na temat o G and G R P pięć pięć sześć w wersji dwa zero, która niedawno pojawiła się na Gunfire'ze. Szybko lecimy z tematem. Ja nie lubię recenzji, gdzie ludzie przeciągają, opowiadają, skupiają się na każdych technikaliach szczegółowych, nie pokazując praktycznie nic. Pokażę Wam samą esencję. Lecimy od samego początku. Jest to replika z serii Combat Machine. Upper i lower są wykonane z polimeru, ale naprawdę dobrej jakości. Zero luzów nigdzie. Bardzo fajny chwyt pistoletowy. Ja nie mam ręki dzie-, dziecka, nie mam ręki karka. Świetnie leży w dłoni. Po prostu no, dużo, dużo lepiej niż z serii G R szesnaście. E, sam, sam front, nie wiem, czy to będzie widać. E, zamontowany jest coś na zasadzie ampli-, amplifiera, trochę jak blaster w G and G, nie w G and G, przepraszam, w I C S-ie, naj-, najnowszym Marsie. Front aluminiowy, e, M-Lock, w zestawie jest też, e, handstopper, handguard, zwał jak zwał, też wykonany z aluminium. Metalowe przyrządy celownicze, metalowa rączka przeładowania, metalowa atrapa dosyłacza, e, klapa wyrzutnika łusek, klasyka. Kolba nowa, prawdopodobnie, y, to jest G O S V dziewięć. Ja nie widziałem nigdzie indziej V dziewięć, jeżeli gdzieś widzieliście, to, to, to mnie poprawcie. Y, generalnie zacząłem trochę od dupy strony. W zestawie jest, y, karton, plastikowa wytłoczka, replika, magazynek, wycior, parę papierów, y, katalog, koniec. Lecimy dalej. Magazynek standardowy high cap, taki jak to jest naj-, znany, y, z serii, y, no generalnie z replik G and G. Y, Co w niej jest bardzo krótko niezwykłego? Siedzi tu szkielet G dwa, e, z E T U. Dobry szkielet, wytrzymały szkielet. Ma swoje gdzieś tam bolączki, na przykład zębatka, e, środkowa, jak chcemy wymieniać, tam trzeba czasami kombinować. Ale wy-, wyjdźmy z założenia, że no nie wymieniamy zębatek. A jak wymieniamy, no to to no nie chcę się wdawać w technikalia G dwa. Polecam na przykład zerknąć, e, do M K Custom Service, on tam dobrze opowiada właśnie o zębatkach, e, w G dwa, co i jak. Lecimy dalej, nie, nie skupiamy się na razie na takich rzeczach. Kolba, e, która bardzo fajna, dużo miejsca na baterii, co zaraz zobaczycie. E, regulacja jest jednopoziomowa. Jak rozstawicie, tak będzie trzymać. E, regulacja poziomu jest za pomocą śrubek, które znajdują się z ob-, po obu stronach. Tak jak wkręcicie, tak na tym się zatrzyma. Ja mam wkręconą obecnie tu stokowy stół. Jak rozsuniecie, wciskając tutaj, tak stanie wam w tym miejscu zero luzów. Naprawdę pod tym względem jest naprawdę fajnie. Tu jest przycisk do zwalniania.
E, czyli jak rozsuniemy na maksa, wciśnimy ten przycisk i damy w dół, ona nam schodzi. I żeby dostać się do środka, przekręcamy tu pokrętło open, podnosimy klapkę, która tu jest, wciskamy tu przycisk, wysuwamy. Wspominałem o miejscu na baterię, nie bez powodu. Generalnie kable są trochę za długie, one po pełnym rozwinięciu są, sięgają gdzieś dotąd. Moim zdaniem trochę bez sensu. Odcinek od E T U do yy, wtyczki jest po prostu za długi. Pomijam gdzieś tam kwestię bezpieczników i tak dalej. Pokażę wam niestety, jak to strzela pi razy oko, bez chrono, bez niczego, trzysta pięćdziesiąt F P S-ów, karteczka z Gunfire'a. Wiadomo, że te wyniki nie zawsze są adekwatne do, do naszych. Inne chrono, inne kulki. No generalnie du-, całkiem dużo zmiennych, ale pi razy oko trzysta pięćdziesiąt F P S-ów. Jedna sprawa. Nie wiem, dlaczego dalej dają te wtyki. Nie wnikam. Pokażę wam niestety na baterię eight Fields tysiąc pięćset dwadzieścia C. Po pierwsze eight Fields, po drugie dwadzieścia C, po trzecie napuchnięta jak, no może nie, nie, może nie bardzo, ale no, no eight Fields. Patrzcie, to jest batka tysiąc pięćset. Taka, co wchodzi do buffera, ona już na, napuchła, nie do każdego buffera wchodzi. Do I C S-a wejdzie, no bo tam jest trochę inaczej rozwiązana kwestia kabli, do takich zwykłych G N G, no trzeba lekko wcisnąć, no bo napuchła. A tutaj jesteście w stanie ją wsadzić. Ja musiałem co prawda E T U trochę je tam ścisnąć w środku, jakby zawinąć je, żeby wszystko fajnie siadło, no bo kable są przydługie, ale patrzcie, bez problemu ja jestem w stanie, może nie bez problemu, ale jest no, jest akurat. Ja jestem w stanie tutaj wsadzić baterię. Żeby to złożyć z powrotem, no to analogicznie odwrotna kolejność. Klapka, klapka w górze, zsuwamy, wciskamy klapkę, przekręcamy przycisk, siedzi. Tak to działa. Zero luzów. Jeśli chodzi teraz tak, yy, szkielet G dwa nie będę wnikał. Jeśli chodzi o silnik, bo z tego co wyczytałem na stronie produ-, producenta mamy dwie opcje. Albo dostajemy iFrita przy wersji jakiejś tam o, o podwyższonej mocy, albo dostajemy zwykłego chyba tysiąc osiemset obrotów, e, z czarną naklejką. Bo jest ta czarna, później jest chyba zielony, później jest iFrit i później jeszcze dwa jakieś tam, e, mocniejsze, szybsze modele silników. E, tutaj dostajemy te, tego czarnego, przynajmniej to, co kupiłem na Gunfire'ze. Może być tak, że to, co wy kupicie, będzie miało iFrita, bo będzie miało jakąś tam wersję mocniejszą. Też nie gwarantuję, że faktycznie ta informacja jest sprawdzona, no bo gdzieś to tam wyczytałem na stronie producenta piąte przez dziesiąte w katalogu. E, mimo tego, że tu jest ten silnik zwykły, ten czarny, to nie jest jakiś na-, najprostszy stok, bo on jest całkiem, całkiem. Jak na stoka to nie wiem, czy nie jeden z lepszych. Nie wiem, jak coś to mnie poprawcie. Niemniej, e, wspomniałem, że to jest amplifier zgłaśniacz, tak jak w Blasterze od I C S-a, bo patrz, posłuchajcie.
Jakby go wykręcić, dźwięk jest kompletnie inny. Tu jest no, typowy zgłaśniacz. E, jeśli chodzi o pracę, tu jest E T U e, z serii G dwa. Jeśli chodzi o, o pracę nawet na tym silniku, który jest na tej gównianej baterii, uważam, że jest naprawdę nieźle. Jakby wyczuć dokładnie klik mikrostyku, to naprawdę fajnie można się tym pobawić. Jeśli chodzi o full auto, przypominam, na tej baterii. Owszem, można wymienić silnik, na przykład, nie wiem, iFrita wsadzić przykładowo. Ja ją kupiłem do swoich prywatnych celów, ja nie chcę na razie w nic tu ingerować, tak jak jest, niech sobie będzie. Ja też rzadko na Cekuba chodzę. Tak to wygląda. No i co? Pokażę Wam jeszcze na szybko. Wybiję tylko pin. Weźmy ołówek. Czemu nie? Rozkładamy ją tak jak każdą klasyczną. Tak jak widać. G dwa, cylinder typ drugi. Szybka wymiana sprężyny, radiusy z każdej strony. Nieźle nasmarowana, nie, może tego nie widać, ale jest naprawdę nieźle. Nie bawię się na razie w podkładkowanie tego typu rzeczy, bo recenzji o tym szkielecie jest pełno tego w internecie. Pokażę Wam tylko na szybko lufę. Lufa aluminiowa jakości X Y Z. Element podkręcający fajny. Na zerowym chłopku ona już jest lekko, już lekko jest ustawiony. Może teraz tego, o, nie wiem, czy to widać, jak podkręcę, dajmy na fulla. Tak wygląda element podkręcający. Hmm. I co? Ja zauważyłem jedną rzecz, jak patrzyłem sobie na nią pod światło, to ona mniej więcej na tym odcinku ma dwie rysy długości pięciu centymetrów, tak jakby ktoś igłą przyjechał. Nie są głębokie, ale są. Więc pewnie pierwsza rzecz, jaka pójdzie do zmiany, no to, no to właśnie yy, lufka. No i co? Tak to pokrótce wygląda. Jak macie jakieś pytania, pytajcie. Yy, podsumowując, yy, za kwotę z kodem rabatowym tam tysiąc trzysta do tysiąc czterysta złotych, myślę, że to jest naprawdę dobra opcja, bo fajne body, fajnie wykonane. Uważam, że bardzo fajnie stylistycznie zaprojektowana, plus bardzo fajna kolba bez luzów, dużo miejsca na baterię. Jeżeli jesteście zainteresowani drukiem trzy D i dorobieniem dłuższego jakiegoś tam adaptera, przedłużki, muszę Was zmartwić, bo to, co ja widziałem, trochę różni się od V dziewięć. Nie jestem pewny, czy te zwykłe adaptery podejdą pod tą kolbę. Nie, nie daję ręki uciąć, możliwe, że się mylę, nie wiem, ale jeżeli chcecie coś dodrukować, to sprawdź, sprawdźcie, niemniej, czy to Redoxy tysiąc czterysta, czy jakiekolwiek inne, tańsze, droższe baterie. Wszystko, co wchodzi w buffera, wchodzi też tutaj. Także tak to wygląda.
I co? No, ja jestem, ja jestem zadowolony.
Walka między Danielem a Michałem, ale może z tego skorzystać również Natalia, bo G dwa się bije.
O proszę, nawet się telewizja włączyła. Tak głośno było. Eee, czy polecam? Ja polecam. Eee, myślę, że w tej kwocie no jesteście w stanie znaleźć może coś lepszego. Może, nie wiem, stuningować Double Eagle, cokolwiek, ale tu macie naprawdę niezły szkielet. Wymieniacie silnik, lufę, ewentualnie, ja bym ewentualnie chcecie gumkę komory, bym nie ruszał. Kwestia, e, co kto lubi. E, i co? Można się bawić. E, także jeszcze raz podsumowując, ja polecam. Jeżeli szukacie A R P, to myślę, że to jest naprawdę dobra, dobra opcja i nie ma co brać tej wersji zwykłej, tylko brać już normalnie dwa zero z G dwa. No i co? I tak to wygląda. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Ciao.